Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale Irańczyk w Polsce. Wracam do Was po bardzo długiej przerwie. Wiem, że bardzo długo mnie nie było, ale uzasadnię swoją nieobecność tym odcinkiem, mam nadzieję. Po powrocie z Iranu w sierpniu tego roku bardzo wiele czekało mnie w Polsce, w Warszawie, w domu i musiałem naprawdę się ogarnąć ze wszystkimi. Teraz mamy 6 listopada dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie z pięknego Budapesztu. Przyjechałem w odwiedziny przyjaciółki i Polki zresztą, która tutaj dopiero się przeprowadziła. I tak, no i teraz powoli wracam do tej swojej codzienności i cieszy mnie to, że mogłem, udało mi się trochę psychicznie się ogarnąć, bo trzeba dbać o psychikę, powiem wam, to jest bardzo, bardzo ważne, jak ma się wiele obowiązków. Na przykład obroniłem się, teraz mam już polski dyplom, jestem absolwentem polskiej uczelni Uniwersytetu Warszawskiego, bardzo się cieszę. Pochwalę się jeszcze tym takim zdjęciem, bo na Facebooku i na Instagramie wrzuciłem to zdjęcie, ale na YouTubie nie wrzuciłem, więc bardzo chętnie wam też będę się chwalił tym zdjęciem, że się obroniłem już. Bardzo jestem dumny z tego. Tak, praca licencjacka już jest obroniona i ja jestem oficjalnie kulturoznawcą w Polsce. To znaczy na całym świecie chyba nawet, tak, bo mam dyplom w 3 językach, więc super. I co jeszcze? Tak, wróciłem z Iranu w sierpniu, pod koniec sierpnia i to było dla mnie bardzo, bardzo ciężki czas, dlatego że podczas tego pobytu w Iranie wtedy jeszcze nie działo się to wszystko, co powiedziałem w 2 poprzednich odcinkach, że się dzieje w Iranie. Jakby tych protestów nie było. Ale owszem, sytuacja Iranu, ta Islamska Republika tam i tak dalej, wszystko cały czas, no tam się dzieje od 43 lat. Tak więc jakby odkąd ja się wychowałem, cały czas jakby ta dwustronność tego życia musiałem doświadczyć i musiałem cały czas wychowywać się w czymś takim, co mi się nie podobało. A po przyjeździe do Polski dopiero poczułem prawdę życia, dopiero poczułem, że tutaj, to znaczy nie tutaj, to jestem we Węgrzech teraz, ale tam w Polsce jestem sobą i mogę prowadzić tylko jedno życie i to jest super, że nie muszę udawać w zawodzie, udawać i w domu zachowywać się inaczej, tak jak się wychowałem. Nie wiem, czy to jest jasne to, co mówię teraz w tym momencie, no ale Iran był dla mnie takim krajem, gdzie musiałem w domu żyć tak jak nawet po europejsku powiedzmy, że na przykład nie mogłem o tym mówić, że mama i tata zaprosili, w szkole nie mogłem tego powiedzieć, że zaprosili na wieczór swoich kolegów i koleżanki na imprezę na przykład do nas, bo to jest już nielegalna sprawa. Jak już mówiłem, to rodzice dostawali ostrzeganie ze strony mojego uniwersytetu, z mojej szkoły i dyrektora i tak dalej, że dlaczego wy żyjecie w ten sposób, dlaczego wasz syn mówi o takich sprawach swoim kolegom w szkole. Więc to było takie początkowe bardzo sprawy, które zaczęły mnie oddalać od mojego prawdziwego ja tam w Iranie jeszcze. No i ja wszystkie te sprawy już żyjąc w Polsce, dotarłem do tego, że jak bardzo to jest prawda i jak bardzo ja jestem sobą w Polsce, a tam w Iranie nie mogę być, więc jak byłem w Iranie nawet, czułem, że coś jest nie tak, że ciągle to udawanie, ta religijność państwa, która jest narzucona na nawet świeckich obywateli, jest tak bardzo naciągana tam, że ja po prostu tego nie chcę. I powiedziałem rodzicom i pożegnałem się, bo właściwie na tym kanale nie podsumowałem jeszcze tego wyjazdu z Iranu, bo 3 tygodnie tam spędzałem, bo mama miała operację, teraz dużo lepiej się czuję, ale tak, i ja tam byłem, pojechałem, żeby z nią pobyć i jakby podczas tego pobytu powiedziałem jej, że mamo, tato, powiedziałem im w samochodzie, jak wracaliśmy z tego miasteczka, w którym ja studiowałem, bo pojechaliśmy tam na 2 dni też, żeby odwiedzić mój stary uniwersytet i tak dalej, znajomych stamtąd. Co prawda nie chcieli mnie wpuścić do uniwersytetu, bo zbyt nieprzyzwoicie wyglądam, bo miałem kolczyka, długie włosy i te spodnie, które było 45 stopni, więc ja nie chciałem nosić długich spodni i to też jest nielegalne, ale nosiłem i tak długie spodnie, no ale tak związałem to dotąd. Związałem? Nie. Tak, przesunąłem to tak do tutaj, jakby trochę tych nogi było widać, więc oni mieli ból dupy z tym i nie chcieli mnie wpuścić. Co prawda i tak wszedłem i tak powiedziałem im, że o, bardzo proszę, błagam i tak dalej, wpuścili mnie. I udało mi się nawet spotkać się z jednym z tych ludzi, którzy tam wcześniej go znałem i cały czas na Instagramie mamy się i mnie wspiera bardzo, mimo tego, że nic nie rozumie z tych rzeczy, co ja publikuję, bo ja publikuję tylko po polsku, a on mówi po persku i po angielsku. W każdym razie tak, to było Iran dla mnie. Ja w tym samochodzie, jak wracaliśmy, ja rodzicom powiedziałem, że mamo, tato, ja nie chcę wrócić tutaj, nic mi nie zostawcie.
Z tego wszystkiego, co jest w Iranie, nic mi nie zostawiajcie. I nie jestem nawet chętny, skłonny do podpisania czegokolwiek w irańskim urzędzie. Bo to jest miejsce, gdzie oceniają mnie przez wygląd. To jest miejsce, gdzie wszystko jest, musi być, muszę być częścią tej kategorii, którą oni mają w głowie. A ja nie chcę być tak traktowany przedmiotowo. Nie chcę być... Jaki samolot? Tutaj w Budapeszcie ciągle samoloty latają, tak. Tak, ja nie chcę być częścią tej manipulacji religijnej i politycznej, która Iran oczekuje ode mnie, żebym był. Z tego powodu powiedziałem im, zamknąłem wszystkie konta bankowe, co miałem tam. Pozamykałem wszystkie sprawy, które miałem w Iranie i już nic nie mam wspólnego z tym krajem. Już dlatego też tak łatwo potrafiłem sobie pozwolić na poprzednie odcinki, że już nie boję się mówić głośno o tej zepsutej polityce, która się dzieje w Iranie. Uważam, że to jest bardzo stosowne taki, no, odpowiednie zachowanie z mojej strony, bo żeby nie mieć z tamtym krajem nic wspólnego. Kulturę i tradycję, to znaczy tradycje takie, nie tradycje religijne, ale taka tradycja, która jest, będziemy iść na miasto za chwilę, ale taka tradycja, która, wiecie, co związane z Nowym Rokiem, na przykład w marcu, albo to, no, takie rzeczy będę sobie zachowywał i będę świętował też w Polsce na przykład, oprócz świąt Bożego Narodzenia, i będę jeszcze świętował Nowruz 21 marca, tak jak co roku, no ale nie w taki sposób, jakby nie potrzebuję tamtych wszystkich to, co oni oferują tam, bo po prostu ten kraj mnie przerasta. Ten kraj mnie przerasta i ja po powrocie do Polski, ja jestem osobą, która na przykład nie pije tak naprawdę na co dzień. Chyba że jest jakieś wesele albo jakaś impreza, gdzie trzeba pić, to wtedy ja też piję. No ale ja domagałem się od tego, żeby musiałem kilka dni z rzędu pić, jak wróciłem do Polski wtedy. Żeby po prostu w głowie to uspokajać wszystko. I to nie jest zdrowe. Właśnie Iran wymaga ode mnie, żebym tak żył. Żebym żył uzależnienie od czegoś, bo nie można być trzeźwy i żyć zdrowo w Iranie. Chyba że ktoś jest naprawdę odjechany, to wtedy może. No ale ja jako zdrowy <laughs> człowiek nie mogłem. I powiedziałem to rodzicom, że jeśli ja będę tam, to będę uzależniony pewnie od czegoś, ale no nie chcę być, jakby żyję zdrowo, uprawiam sport, to znaczy jogę i uprawiam jakby bardzo zdrowe życie, uważam, że mam i nie chcę tego stracić i żyjąc w Iranie niestety, ale muszę to stracić. Więc powiedziałem im, to dobra, to w każdym razie to jest bardzo nudne to, co ja mówię już.
No ale powiedziałem im to i oni też się zgodzili. Będziemy się spotykać w Europie. Już tylko, bo każdy wyjazd do Iranu dla mnie kosztuje bardzo dużo nerwów i wyprowadza mnie od mojej równowagi życiowej, którą mam w Polsce. Ale na przykład wyjazdy w którym z odcinków kiedyś wyjaśniłem, dlaczego, jaka jest różnica między w planowaniu nawet. Ja tam w Iranie nie potrafię funkcjonować, ale na przykład jak przyjeżdżam tutaj, na przykład do Węgier, do Karoliny albo do Hiszpanii, często też staram się jeździć, żeby nie stracić mojego hiszpańskiego. No i z tego powodu, jak ja jeżdżę po Europie, to absolutnie nie czuję żadnej różnicy kulturowej, bo jesteśmy wciąż tak blisko, że jakoś ten takie wyjazdy nie wyprowadzają mnie z tej równowagi, którą mam w życiu. Natomiast Iran, o Jezu, tak, uważam, że absolutnie mnie wyprowadza z tej równowagi. No i będę nie jeździł tam i rodzice będą przyjeżdżać. Brat się dostał na studia do Włoch, więc będzie tam. Trzymam kciuki za to, że dostanie wizę i poleci. To tak naprawdę ma nastąpić to w grudniu, więc bardzo, bardzo mnie to jara. I że on też będzie już doświadczać tego życia europejskiego, bo to jest dla mnie bliżej prawdy właściwie. I tak. No i tak się działo, dlatego mnie nie było. Musiałem sobie radzić trochę z psychiką. O zdrowej psychice będę musiał w ogóle robić oddzielny odcinek, bo uważam, że to jest bardzo ważne, żebyśmy dbali o tę psychice i w momencie, kiedy już uważam, że nie damy rady sami, to trzeba iść na terapię. Uważam, że to jest bardzo, bardzo ważne i uważam, że każdy zdrowy umysł to powinien uznać i zrobić. W każdym razie teraz już zacząłem odżywiać z powrotem i zacząłem czuć, że tak naprawdę czy będzie tam rewolucja, trzymam kciuki za rewolucję, że będzie tam, ale czy nie będzie, to nie mamy na pewnych rzeczach wpływu i na życie, które mamy wpływ, dopóki mogę informować, będę informował o Iranie. Jeśli nie oglądaliście dwóch poprzednich odcinków, bardzo polecam. Dlaczego Irańczycy manifestują i poprzedni odcinek, że dlaczego, że co się dzieje w Iranie teraz. To są bardzo ważne sprawy i uważam, że każdy musi wiedzieć o tym, żeby potem nie mówić, że Irańczycy sami chcieli tego islamskiego rządu, bo tak nie jest, bo tak oni nie chcą. Ludzie, otwarci ludzie jak ja muszą wyjechać ze swojego kraju, żeby poczuć ten spokój, żeby poczuć się sobą Przede wszystkim, co jest, uważam, że to jest sensem życia, bycie sobą. To jest najważniejszy sens życia, to jest prawda właśnie życia, żeby być sobą, a w Polsce mogłem być sobą, a tam nie mogłem być sobą. Więc dużo ludzi musiało tak zrobić i dużo ludzi nie może być sobą w swoim kraju i z tego powodu jest torturowany albo zabity. Do tej pory bardzo dużo ludzi umarło tam. Staram się robić w ogóle taki reportaż, porządny reportaż o tym, co się dzieje w Iranie. Taki już montowany, a nie tak jak teraz, że nagrywam i relacjonuję wam od razu, co się dzieje. Ale już będę regularnie nadawać i znowu będę wracał do tego YouTube'owego życia, które miałem kiedyś i tęskniłem potem przez dłuższy czas i nie byłem w stanie po prostu nadawać, dlatego teraz już czuję się na siłach i będę z wami, mam nadzieję. Trzymajcie się, kochani. I mam nadzieję, że dobrze się macie. Jest zimno, ale w naszych sercach powinno być ciepło, prawda? Będziemy robić. Jeśli nawet nie jest ciepło, ciepło w naszych sercach, będziemy robić i będziemy się trzymać razem, bo razem zawsze jest wyraźniej i razem zawsze jest, jak jesteśmy, jak trzymamy się wspólnie, to po prostu to jest bardziej prawdziwe. Do miłego spotkania, do zobaczenia, buziaki, pa!